Como detienes el remolino ¿Cómo esquivas cada trampa del destino Como conviertes tus lunas Y a Ona y Eva ¿Cómo rodillas como es que vuelas aun contra corriente Brillas única de tanta gente Mi amor te sigue veloz como el sonido Es terco sueño que creí perdido es Muy difícil de explicar Tuve que... Y tengo un buen presentimiento. Yo sé que, yo sé que pronto ganará. Łazienka, co ona powiedziała? Prawą, lewą? Ewa nie istnieje. Juan Carlos mnie oszukał. Juan Carlos jest Ewą. Jest Ewa. Ewa! Muszę już iść. Ewa! – Jak pani sobie życzy. Coś się stało? – Nie, nic. – Tak, stało się. Wygląd może być milący i nie wiadomo, kto kryje się pod maską. – Nie rozumiem, gdy mówi pani do mnie jak aktorka. – Odwiozę panią do domu. – Nie, tylko nie pani. – Proszę zadzwonić po mojego męża, niech po mnie przyjedzie. Zaniedbujesz mnie. Mam dużo pracy. Czemu jesteś w takiej sukni czerwonej? Żeby powitać Cię tak, jak na to zasługujesz. I po to, żebyś mnie zabrał do dobrej restauracji. Lepiej zostańmy w domu Przygotuję coś pysznego, pokroję cebulę To nie to samo Zawiesz mnie tam, gdzie chodziłeś z byłą Patricią Widziałam was w jakimś magazynie w knajpce Bywaliśmy tam czasami, ale nie ciągle Teraz jestem Twoją żoną. Zabieraj mnie w takie miejsce. Nie mogę się doczekać, żeby nas tam zobaczono. Może trafimy na okładki. Posłuchaj. Po niedoszłym weselu moje finanse... Zabierz mnie tylko dzisiaj. Nie wychodziłam przez cały dzień. Proszę cię, zgódź się. Jestem zmęczony. Zaczekaj, nie rób mi tego. Wiesz, jak reaguję. Jak? Jak tygrys. Tygrysku, zabierz mnie. Zgoda. Tylko włożę buty i ruszamy. Spędzimy cudownie czas. Jestem taka podekscytowana. Już ci lepiej? Chcesz więcej herbatki? Nie, dzięki. W tej chwili nawet tequila nie pomoże mi zapomnieć, jak wystawił mnie Renato. Przestań. Nie wystawił cię. Jesteś niemożliwa. Nic już nie powiem. Chyba, że sama o to poprosisz. Dość rozmowy o mnie i mojej tragedii. Mów o sobie. Co z Plutarkiem? Lalito się kręci. Jeszcze nie chce, żeby usłyszał. Jeszcze? Chcesz powiedzieć, że w przyszłości będziesz się umawiać z Panem? Nie wiem, co z tym zrobić, ale coś ci powiem. Czasami. co czasami? No mów. Czasami łapię się na tym, że o nim myślę. Po tym, jak powiedział, że jest mną zainteresowany, częściej. Gratulacje. Plutarko to facet z charakterem. Se be, se be, que Lubię go. To dobry człowiek. No, Nie mówię, że myślę <impleks papiecke> o nim w romantyczny sposób. Ah, Czuję do niego sympatię. Jestem mu wdzięczna, ale... No, nadal caballero cię stopuje. Hmm. Tak. Así es. Ciągle mam w pamięci Juana Carlosa. No i w sercu. A najgorzej jest, gdy porównuję, jak było z nim, a jaki jest z Plutarkiem. Kto zwycięża? Wiem tylko, że przestałam ufać mężczyznom. jedynie ja za to płacę. Endywia z berniklą białolicą. Węgorze, żabie ohyda, ochyda. A ludzie narzekają na takos. Angeliko, proszę cię, ciszej. Powiedz, na co masz ochotę, a ja ci wytłumaczę, jak to się tutaj nazywa. Tylko ciszej. Mam ochotę na zupę, na ryż, na jajka, kiełbaski. Santi, jak się masz? A co u was? Dobrze. Miło cię znów widzieć. Świetnie wyglądasz. Tak, bo dobrze się czuję. Zdzwonimy się, dobra? Oczywiście, jasne, zadzwonię. Trzymajcie się. Dzięki. Za co? Czemu mnie nie przedstawiłeś przyjaciółom? To nie są moi przyjaciele, tylko znajomi. Jestem twoją żoną i masz mnie przedstawiać. Nie traktuj mnie jak powietrza. Jestem twoją żoną. Nie rób sceny przy gościach. Uspokój się. Nie wszyscy muszą słyszeć. Jestem damą i żądam szacunku. Uspocuy se, Pasaste. Respiro fuera del lugar Es imposible no extrañar Tu voz curando mi silencio Es un impulso natural Mi corazón te seguirá Kochanie, smutek na Twojej twarzy mógł zagościć tylko z powodu Huana. Ten pierścionek zamierzał mi dać, kiedy miał się oświadczyć. Skąd go masz? Od pani Eugenii, jego mamy. Pokazała mi list, jaki do mnie napisał przed śmiercią. Wręczyła mi ten pierścionek, bo on już nie mógł tego zrobić. Wiem, że kochałaś go tak jak nikogo na świecie, ale nie możesz cierpieć przez kogoś, kogo nie ma. Juan nie żyje. Odszedł. Juan está muerto, Elena. Se fue. A ja się boję, że twoja rozpacz zmieni się w jakąś chorobę, że ci zaszkodzi. Nie chcę cię oglądać w takim stanie, skarbie. Zasługujesz na szczęście. Musisz być szczęśliwa. Nie płacz. Pata to. Odpocznij, wcześniej wstajesz i nie dzwoń do tego chłopaka. Pamiętasz, że mieliśmy porozmawiać z dziećmi o seksie? Pogadaj z Jennifer a ja z Kevinem. Nie. Ja porozmawiam z synem po męsku. Z nią nie będę rozmawiał. Ty to zrób. Kobiety lepiej się rozumieją. W porządku. Ty z nim, ale natychmiast. Chodźmy, króliczku. Tylko nie mów głupot, jak twój ojciec tobie. A jakie głupoty mówiła ci mama? Nie myślisz, że wszystko jest dobrze. Nie podobają mi się twoje tajemnice. Niczego nie ukrywam. Proszę tylko, żebyś nie mówiła tacie o tej prezerwatywie. Wiesz, jaki jest, nie da mi spokoju. Ale jest twoim ojcem i ma prawo wiedzieć. Wystarczy, że ty wiesz. Wszystko ci mówię, bo ty rozumiesz. A nie chcę mieć kłopotów z ojcem. Sama nie wiem. Nie chciałabym, żeby Tata miał sekrety z Twoim bratem. Ale czasami zachowuje się jak jaskiniowiec. Widzisz, mam rację. Nie zmieniaj tematu. Nic się nie dzieje, przysięgam. Dani jest słodki. Nie nalega. Nie ma prawa nalegać. Jesteś jeszcze bardzo młoda. Musisz dojrzeć. Przed podjęciem tak ważkiej decyzji. Pamiętaj, że jesteś wiele warta. Twój partner musi ci okazać szacunek, a także cierpliwość. Wiedziałam, że zrozumiesz. Dzięki. Uwielbiam Cię, mamo. Mogę mieć tyle dziewczyn, ile zechcę? Jasne. Po to stworzono mężczyzn. Nie wiedziałem, że mogę mieć kilka w tym samym czasie. Wytłumaczę ci. To jest tak. Możesz mieć mnóstwo kościołów, ile tylko zechcesz, ale tylko jedną katedrę. I nie byłoby w porządku, gdyby się w niej razem pojawiły. To ci się przydarzyło? Skądże? To spotkało kuzyna kumpla przyjaciela mojego kuzyna Tlateloko. Jego dziewczyny spotkały się i to we cztery. Ich wrzaski słyszałem w całym domu. Kiedy o tym myślę, sądzę, że powinieneś się zająć wszystkimi. Ale nie w tym samym czasie. Tak będzie znacznie lepiej. Mnie się podoba tylko jedna. Synku, zakochałeś się? Tak. Jest najładniejsza i ma największe oczy. A kiedy na mnie patrzy, Siento, que todo cały świat szerzeje i liczy się tylko ona. Y nada más ella. Nada más. <noise> to właśnie chciałem usłyszeć. To dziewczyna z Twojej szkoły, szkoły czystej muzycznej. Nie, dziewczyny ze szkoły są za młode. A ona jest kobietą. Zdobyło się ją, to znaczy jej zdjęcie. Tak. Chcesz zobaczyć? Nie każ mi czekać. Obejrzyjmy synową. Zakochany w cukiereczku? I co sądzisz? Co ja sądzę? Co z tobą nie tak? Załatwimy tę sprawę po męsku. Podwiń rękawy. Po co? Ty mi ją przedstawiłeś. Jasne, zwal na mnie winę. Kiedy twoja matka się dowie, nic nie mów mamie. bo pójdzie z wskazaniem do cukiereczka. Obiecaj, że nic jej nie powiesz. Przysięgnij. Co wy wyprawiacie? Nic, prawda? Nic. No, tam. Nie martw się, że dostanę obsesji na jego punkcie. Myślenie o nim sprawia mi wielki ból. Mam nadzieję, że czas go ukoi. Chcę się zaufać, że czas pomoże mi tego chcę. Nie jestem najlepszym przykładem, ale widzisz, co się stało ze mną i ojcem. Nie myśl o nim. Jedna smutna w zupełności nam wystarczy. Nadchodzi pora podjęcia decyzji i zostawienia za sobą wszystkiego, co rani, choćby to wymagało wielkiego wysiłku. Pozwól Juanowi spocząć w spokoju. Inaczej będziesz przywiązana do jego pamięci, a to przyniesie ci tylko wielkie cierpienie. Chciałabym, ale nawet nie wiem jak zacząć. Nie wiem, zacząć. Nie ma dnia, żebym nie myślała, czy twój tata zjadł, czy nie jest chory, czy nosi czyste ubranie. Ale z dala od niego mniej cierpię. Nawet nie wiesz, jak cię podziwiam. A ja podziwiam ciebie. Jesteś silną kobietą. Lecz znaczy, musisz zostawić za sobą przeszłość, żeby zacząć od nowa. Doszłaś już do siebie jest po rozstaniu z tatą? Nie. Ale zbiorę wszystkie siły i to zrobię. Wiem o tym. Ja też o nim myślę i martwię się, bo jest sam. Ale to jego decyzja. Może zajrzymy do niego, nie, sprawdzić? Nie, mamo. Niech sam nas wezwie. Mama Lidii widuje go z daleka i wygląda, że wszystko u niego w porządku. Mam nadzieję. mam nadzieję. Niech to sztak. Tak nie może dłużej być. Sylwia musi wrócić. Prędzej umrę, niż będę błagał kobietę, zwłaszcza Sylwię.